Ziuzia idzie spać.
Mucho, idę spać, daj mi marchewkę.
Powiedziała stanowczo Ziuzia, siadając na taborecie w kuchni. A po co ci marchewka, słonko? Zapytała mama, która pokroiła już seler i posiekała pietruszkę na jutrzejszy rosół.
Bo idę spać, a seler śmierdzi.
Mama, zwana przez Ziuzię muchą, kiedyś była mamucha, ale tak jest szybciej. Uśmiechnęła się do taty, który uśmiechnął się wcześniej do Ziuzi i wybrała największą z sześciu marchewek leżących na kuchennym stole. Mam tylko umyte. Ziuzia obejrzała marchewkę ze wszystkich stron i mruknęła.
Może być. Ważne, że jest natek.
Tata uśmiechnął się do mamy, która wcześniej uśmiechnęła się do siebie. Natka, powiedział.
Aha, więc to jest ona.
Ucieszyła się Ziuzia.
To lepiej, nie będzie chrapać.
Ziuzia wzięła marchewkę, pocałowała ją i mamę, i tatę, podreptała do pokoju. Dziwicie się, dlaczego Ziuzia będzie spała z marchewką? To dlatego, że Ziuzia ma jedno oko zielone, a drugie szare, a w takim przypadku można spać ze wszystkim. Tak mówi Ziuzia. Dziwicie się, dlaczego mama i tata się nie zdziwili? To dlatego, że Ziuzia wczoraj spała z dezodorantem o zapachu wiosennego poranka, a cały zeszły tydzień z papierkiem po kokosowym batoniku, dopóki nie przypomniała sobie, że niczego na świecie nienawidzi bardziej niż kokosów. Kiedyś chciała spać z plastikowym wieszakiem, ale mama się nie zgodziła. Ziuzia próbowała wtedy popłakać, ale tata wyjaśnił jej, że plastikowy wieszak jest potrzebny szafie i bez niego szafa nie byłaby już taka sama. A przecież, gdyby szafa nie była taka sama, to mogłaby na przykład zostać tygrysem, a Ziuzia boi się tygrysów jak niczego bardziej na świecie. Ziuzia weszła do swojego pokoju, zamknęła drzwi, usiadła na łóżeczku i zaczęła sprawdzać, gdzie marchewka ma oczy. Gdy je znalazła, zaznaczyła na nich kropki pisakiem, żeby nie zapomnieć. Marchewka spojrzała na nią zdziwiona i spytała:
Masz na imię Ziuzia? Tak, a ty? Natalia. Co będziemy robić? Spać, Lubisz spać?
odpowiedziała Ziuzia.
Nie, nie chcę spać. Nie marudź, uratowałam cię od wielkiego noża i gorącego makaronu. Musisz mnie słuchać.
Marchewka zamyśliła się, a Ziuzia ziewnęła, bo była bardzo zmęczona zabawą z piłką.
A nie chcesz zostać królewną królestwa grochu z kapustą i poślubić królewicza Kalafiora?
Wykrzyknęła marchewka.
A to daleko?
Spytała Ziuzia, bo bardzo chciała zostać królewną i poznać królewicza Kalafiora. Oczywiście nie poślubić, bo chłopaki są głupie i nie używają chusteczek do nosa.
W twoich kapciach to będzie jakieś osiemnaście kroków i pół,
dodała marchewka po zastanowieniu.
Dobrze,
odparła Ziuzia, bo osiemnaście kroków i pół to nie jest znowu aż tak wiele. W każdym razie chyba mniej niż jedzie się do babci, bo mama robi wtedy dużo kanapek z jajkiem, a Ziuzia bardzo, ale to bardzo nienawidzi kanapek z jajkiem. Prawie najbardziej na świecie. Ziuzia szybko założyła kapcie i szlafrok, bo przecież może będą się musiały przed czymś chować, na przykład przed tygrysem, a pod szlafrokiem wygląda się trochę jak włochaty kamień. I cichutko wymknęły się z marchewką z pokoju. Po drodze nie spotkało ich żadne niebezpieczne przygody. Choć marchewka trzy razy wołała uważaj, ale miała na myśli wieszak na parasole, psa Ciamajdę i żyrandol. A wszyscy wiedzą, że tylko Ciamajda mógłby ją ugryźć. Ale mu się nie chce. Po osiemnastu krokach i pół dotarły do ogromnej lodowej góry i musiały się długo wspinać, aż doszły na szczyt. Ziuzia rozejrzała się dokoła, bo widok był piękny. Góra wyglądająca prawie jak stół, a na niej górskie kwiaty, które rosły na skale przypominającej wazon. A daleko, daleko, prawie tak daleko jak do babci, zorza polarna, w której mrugał górski telewizor.
Teraz musimy być bardzo cicho,
wyszeptała marchewka Natalia i magicznym ruchem otworzyła szczelinę w lodowej górze.
Chodź za mną.
Ach! Krzyknęła Ziuzia i szybko zmrużyła oczy. Oślepił ją potężny blask z wnętrza góry. Ciii! Syknęła marchewka. Ale wszyscy wiedzą, że gdy jest się oślepionym przez potężny blask z wnętrza góry, to po prostu trzeba krzyknąć ach i zaraz potem zmrużyć oczy. Nagle ktoś wrzasnął.
Kto to? Ziuzia,
odpowiedziała grzecznie Ziuzia.
I Natalia, Chciałyśmy poślubić królewicza Kalafiora.
dodała marchewka.
A, to proszę,
odparł głos.
Jestem Kabanosso, strażnik góry i miłościwy sługa w królestwie grochu z kapustą. O, królewicz albo śpi, albo oczekuje.
Ziuzia urwała Natalii kawałek natki, bo przecież nie chciała poślubić królewicza Kalafiora, nawet gdyby używał chusteczek. Była na to za młoda. Schodziły teraz po białych, wąskich schodach prowadzone przez Kabanossę i musiały witać się z ludźmi dworu, Kaszanką, Oliwią z rodu Oliwek, majorem Ogorkiem i tłustym Ser Ementalerem, który narzekał na brak dziury w całym.
Ziuzia była już bardzo zmęczona tym całym witaniem i pomyślała, że wcale nie jest fajnie zostać żadną królewną, bo od kłaniania się boli szyja, a od dygania strzela w kolanach. Poza tym w tym całym królestwie jest naprawdę zimno. Wreszcie znalazły się w przeszklonej komnacie, gdzie odpoczywał królewicz Kalafior. Natalia, on jest goły! Krzyknęła Ziuzia, bo przecież wszyscy wiedzą, że żaden królewicz nie powinien być goły. Nawet kiedy odpoczywa. Kalafior nie przejął się uwagą Ziuzi. Ziewnął i spojrzał na swoich gości. Przynajmniej tak się Ziuzi zdawało, bo nie była pewna, gdzie królewicz ma oczy, a zapomniała wziąć ze sobą pisak. Wyjdziesz za mnie? Mruknął. Ziuzia się bardzo zdenerwowała, a denerwuje się najbardziej na świecie. Bo przecież kalafior był goły, a w dodatku nigdzie, ale to nigdzie nie widziała chusteczek do nosa. Poza tym mucha mówiła, że w takich sytuacjach powinno się mieć kwiatek. A gdzie kwiatek i chusteczki? Zapytała niegrzecznie, bo choć była bardzo dobrze wychowana, zdążyła się już zdenerwować. Kwiatek? Kwiat kalafiora? Napuszył się kalafior. Oto jestem. Ziuzia zmarszczyła brwi i rozejrzała się dokładnie, ale poza królewiczem, Natalią i kabanossą w szklanej komnacie nie było niczego. Bo przecież nie wszyscy wiedzą, że kalafior jest kwiatem, a już na pewno nie dzieci. Kłamczuch jesteś i nie wyjdę za ciebie. Natalia, wracamy! Ziuzia odwróciła się na pięcie i zawiązała mocniej szlafrok. Wnętrza góry lodowej bywają bardzo, ale to bardzo zimne. Ale gdy chciała się już wspinać do wyjścia, musiała zatkać uszy, bo Kabanosso magicznym ruchem włączył straszliwy alarm. Pip, pip, pip w całym królestwie grochu z kapustą. Pip, pip, pip w uszach Ziuzi. Pip, pip, pip nawet w kapciach. I z ciemności wyłonił się ogromny, straszliwy, cuchnący potwór. Prawie tak straszliwy i cuchnący jak tygrys. Tylko dlatego Ziuzia zaczęła krzyczeć, bo normalnie jest bardzo odważna. Potwór zbliżał się, a im był bliższy, tym straszliwszy. Marchewka Natalia aż zmarszczyła się ze strachu. A wtedy Ziuzia przypomniała sobie o szlafroku, pod którym wygląda się trochę jak włochaty kamień. Przykryła się nim i siedziała cichutko, bo wszyscy wiedzą, że kamienie przeważnie siedzą cichutko. Ale w końcu zaczęło się Ziuzi nudzić. No bo co takiego można robić, jak się jest włochatym kamieniem? Wyjrzała szarym okiem przez szczelinę szlafroka i zobaczyła straszliwego potwora, który był już naprawdę bardzo blisko. A gdy tak był i był bardzo blisko, zaczął Ziuzi przypominać muchę. Kochanie, a co ty robisz w lodówce? Zapytał głosem muchy.
Ziuzia chciała odpowiedzieć, ale alarm ciągle wył. Pi, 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 więc potwór na pewno by jej nie usłyszał. Na szczęście marchewka Natalia magicznym ruchem zamieniła potwora w prawdziwą muchę, która magicznym ruchem zamknęła szczelinę lodowej góry i zrobiło się cicho. Marsz do łóżka, powiedziała mucha. Dobrze, że chociaż masz szlafrok. Ziuzia pobiegła do swojego pokoju, który kocha prawie najbardziej na świecie. Prawie tak jak muchę i tatę. Wskoczyła do łóżka i była z siebie bardzo, ale to bardzo dumna. O, bo gdyby nie ten szlafrok, to nie wiem, co by się stało. A ponieważ była naprawdę zmęczona i miała już dość marudzenia marchewki, której się nie chciało spać, zmazała jej śliną oczy i dopiero wtedy obie zasnęły.